Trzy wystarczy. Dzień dobry kochani, kocham was tak samo jak mnie, czyli nie. Znaczy ja siebie kocham was, nie? To wybuchnął creepera.
Wiesz co, mutant wybucha czasem pod ziemią.
Skąd ty kurwa to wiesz?
No bo kurwa już mnie raz zaczął wciągać. I kurwa wybuch, ale to było pod ziemią.
<laughs> Żyją. Kurwa, co ty? Wypierdalaj z tym królikiem.
To jest pimpek, zostaw pimpkę. Tam postaw, tu.
Gdzie je stawiamy? Patrz, patrz, patrz! W środku się robi! Aga! Aga!
Ale kurwa zarodnik. Aha.
Jaki kurwa gruby. Wygląda jak, kurde, Ksawery, gdy śpi.
Czy ty to widzisz?
Ale co?
No i zabiłeś go, jak mogłeś. A czemu ja się palę?
Kapot ją?
Przecież ja tego nie dotknęłam!
Dobra, ja ci to zostawię. Zostaw, fuck.
Pierdolę. Coś tu się kurwa śmieje.
Gdzie?
No nie wiem, przeszłam tu i się zaczęło coś śmiać.
Ja pierdolę jebane gasty.
Pierdolę.
Jak ja ich kurwa nienawidzę.
To tutaj, kurwa. To tu on zginął. Ła! Jak ty kurwa spadłaś z wysokiego miejsca?
Nie wiem, miałem czarny ekran i spadłem.
<gasps> Mam! O!
Nie, już kolejny mi bije jakiś kurwa cel.
O! Jajo!
No gata moje jajo!
<laughs> I co, mogę je tak normalnie posadzić i ono będzie rosnąć?
Nie, no teraz potrzebujemy Dinopedii.
No co jak kliknę na ziemię? Gówno. O! Ja pierdolę.
A, pierdolę.
No chodźmy spać. Co to za powiedzenie? Zniknij.
Shop! Jaki słodziak!
Gdzie shop?
Aaaa! Nie! Zostaw go! Mój shop.
Kurwa, nie wiem.
I jak one kopią?
<laughs>
Co one niby kopią, bo ja nie wiem.
Szybciej!
No dobra, ale ty najpierw sprawdź, gdzie one kopią.
O, mogą mi dać rzeczy! What the fuck, co oni kopią? Kurde, gdzie oni pierdolą, co oni kopią?
Gdzie one do chuja wafla kopią?
<laughs> Bo ja im rozkazałem.
No ale gdzie?
No nie wiem. Sprawdzałem, jak to działa. O! O!
Ja nie wiem, gdzie one kopią.
Kopią coś! Aga! Aga, kopią coś! Chodź! Aga!
Ale nie, co ty robisz? Daj tą różdżkę, daj to!
<laughs>
Zatrzym je! Zatrzym, k***a. Daj tą różdżkę.
Czekaj.
Bo ja wiem, co ty im każesz kopać tunel, a nie kurwa w dół.
Kopcie!
Ja pierdolę.
O! O, Agata! Jakie gówno.
On urośnie? Czy on będzie taki mały, czy co, kurwa? Ej, bo on ucieka!
Urośnie. O koto, po rośliny się rozrosły!
Ja pierdolę.
Znalazłem jedno.
O kurwa, o kurwa, o kurwa, co to? Snake się do mnie przyczepił.
Oh my god, I almost died! No. I almost died! That was so scary, thank you. It's okay.
Siopigi.
Snake?
No. Oho.
No nie, ja jestem tyle od domu.
No to teraz pozdro, jeżeli chodzi o twoje wracanie, nie?
Co?
Pozdro, jeżeli chodzi o twoje wracanie do domu.
Nie no, już wraca tam z 3 metry na kilometr.
Co to k***a wybuchło?
Ja pier...
Ja pierdolę.
Nawet nie miałem spawn pointa! Ja co na spawnie widzę same swoje zwłoki dalej. Ja pier...
Ale jak ciebie Creeper mógł...
Taka typowa noc w Minecraft.
Jak ciebie Creeper mógł zabić, mnie to zastanawia.
<laughs> Też nie wiem, byłem w łódce.
No właśnie, co on się do ciebie do łódki wpierdzielił?
<laughs> Chyba tak. Dzisiaj wszystko mi się zlewa.
Ja generalnie...
Ja p***dolę. To dzień. Ten dzień. Wszyscy jebani w dupę są. No to k***a jest. Co ja słyszałem? Czy ja mam już zwidy?
O wilk. W sensie werewolf, a ja miałam... Ja coś zrobiłam.
Ej, bo zima przychodzi.
Z wujkiem.
Co jaka ciocia? Nie.
Czemu ty u mnie w domku Ja nie mogę. Ej! No bo tu się dzieje na dworze, to jest jakiś żart
Pier...
Czy ty mi ukradłaś rzeczy z domku?
generalnie. Nie, wziąłem tylko to. Musiałam zrobić, bo tu jest wilk. O, widzisz?
No i co?
Ja umrę. Ja
Tego to nie obchodzi, to są jego rzeczy, co ty mu kradniesz? <laughs>
Zdzisław, wyjdź stąd.
Nie, opcje sterowania.
Co się dzieje na sytuacja.
A jaka trzeba dać żarcie dinozaurom?
Stehe um 7:07 Uhr auf. Dann ziehe ich mich an und putze Sage.
Gdzie jest ten debil?
Ej.
Kurde, bo on nie będzie jeść.
Ej, on nie zdech?
On umarł! Agato umarł!
Ej, chodź, chodź, Aga, chodź, możemy go przywołać od nowa, chodź.
Kurwa, on zdech!
Tutaj to włóż, jego kości.
Gdzie? Ja no to nie jest za sytuacja, nie? <laughs> Dobra, dobra, chilluj.
Dalej są compsognath.
Ej, Twilight Forest tu jest. Ale ty widzisz, gdzie jest.
Agata, czemu ty to zniszczyłaś?
Co?
No bo to kuzia było żarcie i tego żarcia już nie ma.
Jak to nie ma? No przecież powinno być.
Nie ma, bo ty to zniszczyłaś.
Nie, no się pytałam, czy to mogę przenieść.
A ja myślałem, że ci chodzi, że on będzie mógł dalej z tego jeść, jak będzie zadaszone.
Ja to żeśmy się dogadali.
Rej.
Ja pier... I ty chcesz, żeby nasz dinozaur tam żył.
No to zajebiście.
Tylko nawet nie ma co jeść. Ja też szybko pójdę po te. Ale szybko migiem, bo jak nikt nie będzie przy nim, to on nie będzie o rodziców. Znaczy,
No, będzie adoptowany.
ale nie można adoptować. Nie, chyba można. Batem. To było chyba batem. Ja nie, czym żywisz swojego dinozaura? Drzewem.
<laughs> No przecież jest roślinożerny, tak?
Drzewami.
No to o co ci chodzi?
Drzewa z całymi pniami.
<laughs>
Rodzi się Agata!
Czekaj, idę.
Rodzi się. Kurwa. W warunkach gorszych od psa.
Ale który to jest? To jest ten mały? Skurwyk?
Nie, nowy.
Jaki ale p***dola, ja p***dolę!
<laughs>
Jak on je! Ja pierdolę, ile on tego wpierdolił?
Jest mój!
<gasps> On się kładzie! O,
Jest mój! Jest mój!
położył się. A co jak na niego, co jak go uderzy, to mnie będzie atakować? On śpi!
Czekaj.
On śpi! Ja pierdolę, jaki słodziak.
Diamenty!
Co to jest?
Chodź. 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 No czemu ci tak czołga? Zabiję go. <laughs> A bo on pewnie coś tam robi z tym.
Paliłem.
O, też mam pelerynę. Uhu.
Dobra, Ksawery nie ma pelerny. Wywalić.
Jak to się nazywa?
Ej, dobra, ej, dawaj, bijemy mutanta, dawaj, chodź, chodź, idziemy bić.
Nie miałem spawn pointa, śmieciu.
Ksawer, no przestań, bo będzie trzeba, nie wiem, włączyć dla ciebie jakiś...
Dobra, sam zaczął.
No nie zbieraj tego!
No kurde, tu spadło. To mu chciałem to zabrać i oddać.
Oddawaj mi to wszystko. No nie, znów. <laughs> Dobra, jebie mi.
Ej, ale k***a, wiesz, zadaliśmy mu w chuj HP. Dobra, ale mnie...
Zaraz siekiery, kurde gnoja.
Bo ja go nie widzę, śmiecia!
Wow!
Co on k***a robi?
Umarł!
Ej, bo on wybucha!
Ja p***ole! Co on robi?
Nie!
Wow! What is this shit?
Kurwa!
Ex cały mój!
Ej, a on zniknął. Co teraz?
Agata, nie!
Co ty zrobiłeś?
Ej, gdzie ty wylądowałeś? Gdzie ty wylądowałeś?
Spadłem za chmurę i mi przed...
A, bo to cię teleportuje tutaj, no ta, zapomniałam.
Agata, mam budulca dla ciebie. Masz dirta.
Kurwa! No Ksawer!
Ale gówno.
Idealnie wylądowałam w wodzie, ja pierdolę. I co to robiło? To jest bazyliszek. Co ten bazyliszek robi? Bo ja nie pamiętam.
Zamieniam kamień.
Kurwa, bazyliszek strzela strzałami! On z buzi strzela strzałami.
Gdzie wy jesteście?
Kumasz to? Jesteśmy na drugiej wyspie. <gasps> To jest aerulik! Aerulik! Kumasz to?
Co to jest?
No to jest kurwa królik. Patrz, Ksawer, Ksawer, chodź zobacz.
Ja poszedłem tam dosłownie na wprost, ale jest jeszcze tam później na prawo i na lewo.
No ale co, jak ja nawet nie wiem, gdzie wy jesteście?
Tak patrzę na mapę.
Ej, dobra, co one kurwa robią te... Ej, ekran mi się kurwa trzęsie.
Tu jest! Kto tu jest? Kto tu jest? Kto tu jest? Kto to bije?
Ja jestem.
Kto to jest? Kto tu jest? Gdzie?
Ej! To mnie ściąga w dół!
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, ja sobie muzyczkę włączę w Minecraft, bo tu nie da się bez muzyczki grać.
Aha.
Ksawerego wciągło w dół. Ej, mnie też prawie wciągło w dół. Nie! Wciągło mnie w dół.
Co mnie w dół wzięło?
Ja lecę, lecę!
A ja ty umarła, Saga?
No. Co tu robi mój...
Ja nie, ja przeżyłem.
Co tu robi wodogrzmot?
Ja przeżyłem.
Nieoswojony? Czemu on jest nieoswojony?
Bo on go trzeba oswoić chyba jakoś tam, nie pamiętam. Jak dorośnie, to trzeba go tam jakoś mięsem czy coś.
Ja myślałam, że ja go będę mieć, jak ja jestem przy nim.
Bo różne dinozaury się różnie rozmnaża. Kurwa. Ja pierdolę. Kurwa, żygam. Mięsem. Ja pierdolę, kurwa tańczę. <laughs> Dobra.
Dobra, ja wchodzę tam, nie wiem jak ty.
Będę się kończyć za niedługo.
Jo.
Ja nie mogę sobie idzie.
Tak coś poczułam. <sighs> Ja pierdolę. No nie.
A, rozumiem, dobra. Tak jak w nowym Minecrafcie.
Matko, co ja zrobiłam?
Wiesz, jak zdobyć ten?
O, jestem jego właścicielem!
Netherite?
Uhu, mam dinozaura! Przepraszam, co mówiłeś? <gasps> Dena lodzika! Wow. Tak. O! Uuu, Ksawer!
Dwa emeraldy, trzy, cztery.
Ser, chodź tu.
Ale gówno, co to jest?
Nie wiem właśnie. Idziemy?
Ej!
Ser, co ty zrobiłeś?
What the hell? Co jest?
A, bo ty weszłeś pewnie w pułapkę.
Nie! Wypindalaj mi stąd.